jedenaście drużyn rywalizowało w hali Wosir w ogólnopolskim turnieju piłki ręcznej Masters. Spośród pięciu drużyn żeńskich najlepszą kolejny raz okazała się Skra Warszawa. Natomiast w turnieju sześciu zespołów panów pierwsze miejsce zajęli gospodarze z M K S-u Old Boys Wieluń, którzy już w swoim pierwszym meczu pokonali minimalnie osiem do siedem Dzika Warszawa, co jak się okazało miało decydujący wpływ na kolejność drużyn na symbolicznym podium. Zespół ze stolicy pozostałe mecze bowiem również wygrał i zajął drugie miejsce, a na trzeciej pozycji uplasowała się Pogoń Zabrze. Poza poziomem sportowym tradycyjnie już gospodarze zaimponowali również jako organizatorzy zawodów, zbierając zewsząd wyrazy uznania. I to zarówno ze strony rywali z innych miast, jak i zaproszonych gości, którzy licznie stawili się na ceremonii oficjalnego otwarcia turnieju.
Przedstawicielka Skry Warszawa, Kasia Zglinicka-Skierska. Kasiu, liczysz, który już raz jesteś w naszym mieście na zawodach sportowych?
Nie mam pojęcia, ale
Inaczej, czy opuściłaś jakieś?
chyba nie. W zeszłym roku wprawdzie udało mi się dotrzeć dopiero na ostatni mecz, ale przyjechałam.
Jakie zawsze wrażenia wywozisz, może nie zawsze, może różne, z naszego grodu?
Bardzo fajny turniej, fajnie zorganizowany, fajni ludzie, fajne granie. Zachęcam, polecam.
No dzisiaj widzę, bardzo dobrze wam idzie, przyjechałyście przede wszystkim, żeby wygrać, czy dobrze się pobawić?
Przyjechałyśmy, żeby pograć, a czy się wygra, to się okaże, tak? Boisko zweryfikuje wszystkie plany. Natomiast przyjeżdżamy po to, żeby spędzić czas z fajnymi ludźmi, w fajnej atmosferze, a przy okazji trochę pograć, pobiegać za piłką jeszcze, póki możemy.
Widzę na Facebooku, że jesteś zaangażowana również w działalność taką bardziej profesjonalną, związaną z piłką ręczną. Powiedz mi, o co to chodzi?
Znaczy prowadzę zespół pierwszej Ligi Kobiet.
Jako trenerka, tak? Czy jak, jak tam idzie?
Trenerka, tak, jako trenerka. No, na razie mamy dwa wygrane mecze na pięć kolejek, to nie jest tak źle.
Prawie jak M K S Wieluń, na, na cztery mecze dwa wygrane. A są jakieś yy, ambicje, plany, że, żeby wprowadzić do P G N I G Ekstraklasy zespół ze stolicy?
No to nie jest akurat nasz zespół, tak? My jesteśmy zespołem typowo amatorskim. U nas grają dziewczyny, które nie grają nigdzie indziej, a chcą się jeszcze trochę pobawić. Robią to tylko i wyłącznie dla przyjemności, dla fanu, dla niczego innego. Także w takich, w takich układach raczej ciężko jest myśleć o jakimkolwiek awansie.
Wiem, że od tego roku S M S może nie pod auspicjami Z P R P funkcjonuje w Warszawie. Macie tam jakiś kontakt, obserwujecie i, i będzie łatwiej ściągnąć, bo, bo bliżej te, te dziewczyny, które skończą szkołę, a nie załapią się do tych najlepszych drużyn?
To znaczy S M S-u chyba w Warszawie nie ma, no bo w Płocku jest najbliżej.
Chyba jest, chyba jest.
Może jakaś, jakaś klasa jest to.
Odpowiedziałem, no wiem.
Do klasa.
Nie, nie pod auspicjami Z P R P, ale się nazywa Szkoła Mistrzostwa Sportowego. Nasza zawodniczka tam jest.
Natomiast e, no jest parę innych klubów, które wyróżniające się zawodniczki raczej preferują niż A Z S Uniwersytet Warszawski. Ale jak ktoś jest chętny, to zawsze zapraszam. <laughs>
A pamiętasz dzisiejsze wyniki twojej drużyny?
My akurat z tego weekendu miałyśmy przełożony mecz na środę, który już rozegrałyśmy. Właśnie z A Z S M A W F Warszawa, drugim zespołem. No i wygrałyśmy.
Oby jak najwięcej wygranych do końca sezonu. Dziękuję.
Dziękuję i nawzajem.
<laughs> Dzięki. Nie ma drużyny z Wielunia, to nie znaczy, że nie ma dziewczyn z Wielunia. Yy, powiedzcie, w jakiej drużynie gracie, dlaczego akurat tam?
Gramy w zespole Jelfa Jelenia Góra.
Dlaczego akurat Jelenia Góra?
No bo podobało nam się, kiedyś, kiedyś na jakimś turnieju nas przygarnęły i spodobał nam się zespół. Zaczęliśmy się traktować bardzo przyjacielsko, no i teraz wspieramy siebie nawzajem i od dłuższego czasu gramy tam.
Przynosicie im szczęście, już jakieś poważniejsze osiągnięcia, jeśli chodzi o, o turnieje Masters z waszym udziałem i z udziałem drużyny z Jeleniej Góry?
Oczywiście, że tak.
A pamiętasz konkretnie?
Ja wszystko pamiętam. Nie, bardzo często zdobywamy jakieś fajne nagrody. Wygrywamy turnieje, no ale najlepszym osiągnięciem jest Mistrzostwo Polski.
Z Jelenią Górą? Gratulacje. Jak dzisiaj wam się wiedzie, zespołowo i indywidualnie?
No raz, raz do góry, raz na dół, ale no...
Zmiennie.
No mistrzynie Polski to, to nazwa zobowiązuje, to, to nie oszukujmy się. No jak idzie?
No, mistrzynie Polski, no ale to jednak e, turnieje to takie, te nasze tutaj oldboyskie to jednak e, rządzą się swoimi prawami i, i tu można troszeczkę e, grać bardziej na luzie. No, e, jeżeli chodzi o mnie, no nie jestem do końca z siebie zadowolona, no ale będziemy nad tym cały czas pracować.
A druga Maja Esz, powiedz głośno, jakie wyniki za wami dzisiaj?
Mamy dwa mecze przegrane, ale tylko jedną bramką. <laughs> I jeden wygrany.
Jest jeszcze szansa powalczyć o pudło? Nie widzę innej takiej możliwości, żebyście powiedziały nie.
Ja myślę, że tak, bo tam się bardzo różnie wyniki układają, więc jeszcze mamy jeden mecz przed sobą i zrobimy wszystko, żeby wygrać.
Może nie tylko pudło, może drugie miejsce?
No, zawsze, zawsze to pudło, no ale będziemy robić wszystko, co w naszej mocy.
E, powiedz mi, Maj, Maju, mówię do tej drugiej, większej Mai, bo nie mamy tu drużyny z Wielunia, ale może kiedyś będzie. To co się możesz do tego przyczynić, bo, bo trenujesz żeński zespół w M K S-ie Wieluń.
No tak, no od dłuższego czasu prowadzę zespół dziewczyn, no przestrzał wiekowy jest dosyć spory, bo od dwa tysiące dziesiątego do dwa tysiące szóstego rocznika. Dzisiaj tutaj dziewczyny pomagają nam przy organizacji, przy protokołach.
Dziękuję im bardzo.
Tak, dziękujemy im oczywiście bardzo, bo jest to żmudna praca, trzeba być skupionym i liczyć to wszystko. Natomiast no, mam nadzieję, że uda się je przetrzymać i, i doprowadzić do tego, żeby jednak ten zespół tutaj pozostał.
Do wieku master, czyli jeszcze ze dwadzieścia lat.
To już niedługo.
Już można powiedzieć, że turniej oldboyów i oldboyek, czyli master, zwrócił na dobre po pandemicznej przerwie. Yy, powiedz, Jarek, jak wygląda, wyglądały przygotowania do, do kolejnych zawodów w Wieluniu w tej kategorii wiekowej? Jak to przebiega do tej pory? Jesteśmy w zasadzie już po półmetku, albo dokładnie na półmetku.
Witam bardzo serdecznie na dzisiejszym turnieju. No, organizacja turnieju w tym roku była wyjątkowo trudna, ciężka, bo no, sytuacja jest taka, jaka jest. Oprócz pandemii dochodzą sytuacja no, ciężka finansowa, ale udało się poskładać te klocki wszystkie i udało nam się dzisiaj ten turniej prowadzić, bo w tej chwili jestem, jesteśmy na półmetku. Ja jestem w tej chwili zadowolony, bo Dotarły wszystkie drużyny, turniej się toczy, uśmiechy na ustach wszystkich koleżanek i kolegów widzę i dlatego jestem zadowolony.
Ile drużyn się zgłosiło do kategorii mężczyzn, do, kari, do kategorii pani, jak to przebiega, jeśli chodzi o system rozgrywek?
No w tym roku z uwagi na tą sytuację zrobiliśmy, zmniejszyliśmy ilość drużyn do, do dwunastu, bo zawsze było szesnaście, ale z, z uwagi na sytuację do dwunastu, sześć męskich i sześć żeńskich. Postanowiliśmy, że zagramy innym systemem, czyli każdy z każdym. Uważam, że to jest najbardziej sprawiedliwy yy, no, turniej, że w, ten, w tej chwili wygra po prostu kto jest najlepszy.
Jesteś zaangażowany to organizacyjnie, ale czy jesteś w stanie śledzić poczynania swoich młodszych, no jednego starszego kolegi?
No tak, oczywiście, no kontuzja mi nie pozwala, bo to jakbym był w, nie w marynarce, tylko w koszulce i bym tam biegał. No udało nam się wygrać, trochę nieładnie z naszej strony, że jako gospodarze nie jesteśmy gościnni, ale w sporcie no, liczy się walka i zwycięstwo i, i robimy wszystko, żeby ten turniej, właśnie w tej chwili gramy z drużyną z Opola i widzę, że prowadzimy jeden zero.
To jest już nie pierwszy w tym sezonie turniej z udziałem naszej drużyny, w tym sezonie, czyli licząc po wakacjach. Pamiętasz, jak zakończyły się dwa poprzednie i jak jeszcze przed naszymi kolegami?
No jeszcze mamy jeden turniej w Lubinie, a te poprzednie turnieje te, też powiem, że udało się z, z, zakończyć na medalowych miejscach. Są wyniki. Muszę się pochwalić, że drużyna Oldboyów na dzień dzisiejszy liczy dwadzieścia dwie osoby, co jest dużym, dużym sukcesem.
No i kadra się odmładza, ale jeszcze nie do końca. Jeszcze są ci najstarsi koledzy.
Nie, no bo no powiem ci, no taka jest prawda, taka, taką regułę żeśmy tu ustalili, że z tego klubu, naszego klubu nie można się wypisać, tylko niestety z tego klubu jest ktoś wynoszony.
Dziękuję bardzo.